Siemanko, z tej strony Gucik. Dzisiaj odsiadujemy odsiadkę w Roblox. No i będziemy tak czekać, aż wyjdziemy, to jeszcze już wychodzimy. Czekamy, żeby zapłacić, nie. Idziemy, aby play. Idziemy. Idziemy. Idziemy sobie tak do sklepu z autami, aby komuś ukraść.
Czemu ja odblokowałem?
O lol. Idziemy. Idziemy. O lol. O fajnie krab. Idziemy. Idziemy. Zrobię krótką przerwę, jak tu dojdę. Kurde, nie ma aut. To czyli musimy przybliżyć ekran.
Odblokowałem unikatówkę.
To tak fajnie wygląda jak jakaś bajka. Dobra, nie będę was zagadał. Tylko zaczynajmy. Zapytamy się ich, czy będą ze mną w teamie. Ukradniemy im autko.
Na unikatówkę.
Trolujemy ich, że im auto zabierzemy później do pana z darmową bronią. Ale to tak fajnie się obraca. O van? Okej, to ja będę jechał. Pokażę wam, jak jeździć. O kurde, debilu. Uuu. I kabod.
Aha, Krystian i tak mi nie zepsuł gry.
Jak miał zepsuć? No jedź, wanie! Dobra, to dziś na tyle. Nie będę nagrywał dalej tego gówna. Cześć.